No, a zero, zero, a jest jeden, dobra. No to...
Karpik złowiony y, dwa dni temu, waga dziesięć kilo, y, branie y, kulka pływająca i kulka tonąca y, waniliowa. Y, godzina brania trzecia trzydzieści. Teraz po zważeniu nie mierzyliśmy. Mierzymy go, Kuba? Mierzymy go?
Teraz idzie do wody.
Po zważeniu go idziemy wypuścić.
Piotruś da buzi i, i pójdzie do wody, tak? Został zaznaczony, oznakowany znaczy.
Oznakowany został.
I pójdzie do wody karpik.
Teraz powinienem wejść do wody razem z nim, ale, ale nie zakładałem woderów. Jeszcze jak jest na górze, powinien dać mi buziaczka, ale już nie zdążę. Kurde, powinienem założyć wodery. No to nic.
No idź, papa.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Jeszcze nie. Pa.
Pa.
Pa, kochanie.
Muszę.
Pa. Kubuś, odczep tamtego, jak się uda.